Cześć moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam. Kolejny blisterek zakupiony dzięki uprzejmości doktora Radiana, którego bardzo serdecznie pozdrawiam sobie dzisiaj odpakujemy. No i oczywiście szukamy fajnej karty limitowanej. Zobaczymy, zobaczymy. Może brąz, a może coś lepszego. Może tak na wszelki wypadek sobie przygotuję stojaki. Ja nie rozumiem, tyle, tyle już to robię, półtora roku i do tej pory się nie nauczyłem, żeby mieć je przygotowane zawczasu. W pierwszej prawdopodobnie jest limitka, więc może sobie zostawimy na potem, a na razie szukamy, szukamy kart do kolekcji. Będziemy śmigać, wszystko już mniej więcej wiemy. Kodzik Cazorli, jeżeli ktoś chce. Mhm. Tutaj, tutaj i tutaj, tutaj. No, troszkę to strasznie powykręcane, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Pozytywnie, jest słonko na zewnątrz, ładna pogoda, bez nerwów. Alves, Matel, Alberman, Herman i mamy kartę gwiazdy Miguel Veloso. Pach, a tutaj mamy gwiazdę, a to zawodnik meczu, Juan Mata. Ekstra. Tych kart nie mam za dużo. Także czat, czat, czat. Gwiazdy już trochę tam jest. Tych duetów to też już mam <clears throat> całkiem sporo, zaczynają mi się powtarzać. Także, także, kto to wie, jeszcze trochę pootwieram i może jakieś wymiany. Oczywiście jak będę się wymieniał, to tylko na laststicker kropka com, tam wszystko mam uporządkowane, wszystkie powtórki wypisane, więc ktoś chce się wymieniać, od razu tam uderzać, wpisywać swoje kolekcje i tak dalej, i tak dalej. John Terry na kodzie. Tutaj będziemy mieli tak, tak i tak. Arteta, Götze na bazówce, Sissoko, Kisa, Brandt i mamy duecik kościelny Mertesacker, to jest na pewno moja powtórka i nie wiem, czy już nie drugi raz. Także, tak jak mówiłem, no bardzo się powtarzają, przynajmniej u mnie te duety. Nie wiem, jak to jest z wami. Wiecie co, napiszcie mi, bo to jest ciekawa sprawa. Gatunków tych kart nie jest za dużo, ale jest ich całkiem sporo, tam po dwadzieścia parę, także na początku nie powinny się aż tak bardzo powtarzać. Janczkę, Tony Jantschke, kodzik dla was. Tutaj będzie specjalna. Może sobie odwrócimy od razu. Tutaj mamy Arnasona, tu jest Valencia, Garcia, Neves, Navas. <laughs> Nie ta sama nawet karta, śmiesznie się ułożyło. Ciach. Neves i Navas, Ruben i Jesus. I mamy De Rossiego i Nainggolana. To sobie może zasłonimy tą, która mi się ciągle powtarza. Śmigamy dalej. Wcale nie jest powiedziane, że tej też nie mam. Coś tak jakby mi świta.
Kolejna, kolejna i tym razem mamy Naldo, jeżeli chodzi o kodzik. A jeżeli chodzi o kartę specjalną, damy ją sobie tu, tu. Strasznie powykręcane, no ale trudno. Pizzi. Tutaj mamy Botie, Bocie, jakoś tak, Bale'a, Fernandesa, De Rossiego, a tu mamy, proszę bardzo, kartę gwiazdy Krychowiaka, fajna karta, fajny zawodnik. Wiadomo, nasz reprezentant. Spisali się chłopcy, jedziemy. Jedziemy na imprezę własnymi siłami, zdobyty awans. Nie tak jak w poprzednim Euro, wiadomo, że było fajnie, bo było u nas, ale to mimo wszystko był awans z automatu, a nie dlatego, że zasłużyliśmy. Koszta. Tutaj mamy kartę specjalną. I mamy Danilo. Oj, kodzik sobie wrzuciłem do bazówek. Danilo, Auriera, Krawetsa. Tu jest Johnson, tu jest Florenzi, a tu jest uuu, Season dwa tysiące piętnaście szesnaście Champions League logo. Jak często to wpada? Mm, trofeum logo jeden na pięćdziesiąt pięć. Fantastycznie. Świetna karta, pięknie wygląda. Fantastycznie się to wszystko odbija. Ekstra, jestem mega, mega podekscytowany i zadowolony. Naprawdę kozacko. Kozacko wygląda. Prosto, proste są dodane e, te szczegóły. <clears throat> Ale, ale sa, sama technika zrobienia tej karty przypomina, przypomina te duety, tylko że zamiast zawodników mamy Champions League sezon piętnaście szesnaście. Naprawdę fajna karta. Pozytywne zaskoczenie. Dobra, postaram się, postaram się nie spalić, ale to ciężko będzie. Lewandowski na kodzie, no tak żebym nie odsłonił za bardzo karty specjalnej. Dobra, nie możemy tego ruszać za bardzo. No okej. Ronaldo na bazówce, fantastycznie. Tutaj mamy Celsa. Tutaj mamy Nainggolana. Tutaj jest Sydorczuk. Mamy też duecik pomocników. Eee, Garcia i Witsel oraz brązowego Lewandowskiego. Niestety brązowy. No cóż, już go mam, mam na wymianę, ale ta karta naprawdę mi się bardzo podoba. Jest bardzo, bardzo fajna. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. No zapraszam na kolejne moje filmy. Trzymajcie się wszyscy. Pa!